Cześć, z tej strony Bartek z kanału elektrycznego. Tematem dzisiejszego odcinka są wyłączniki różnicowoprądowe, zwane potocznie różnicówkami. O, takie aparaty jak ten tutaj. Co to jest za urządzenie, z czego się składa, jak jest zbudowane, w jaki sposób działa oraz czy jest obowiązkowe w instalacjach elektrycznych? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie. Na wstępie powiedzmy sobie, co to jest wyłącznik różnicowoprądowy. Wyłącznik różnicowoprądowy, zwany potocznie różnicówką, jest łącznikiem mechanizmowym zdolnym włączać, przewodzić oraz wyłączać prądy w warunkach normalnych. Co więcej, wyłącznik różnicowoprądowy odcina obwód od zasilania przy uszkodzeniu obwodu i wystąpieniu prądu różnicowego, oczywiście odpowiedniej wartości. Tym samym wyłącznik zapewnia ochronę przed porażeniem prądem elektrycznym. Jaką rolę pełnią wyłączniki różnicowoprądowe w instalacjach elektrycznych? Przede wszystkim po pierwsze rolę ochrony przy uszkodzeniu, drugorzędnie rolę ochrony uzupełniającej oraz na końcu ochrony przed pożarem. Odwieczne pytanie, czy wyłącznik różnicowoprądowy jest obowiązkowy w instalacji elektrycznej? Na to pytanie bardzo często natrafiam w sferze internetowej. Wiele osób o to pyta. No i cóż, najlepiej byłoby sięgnąć do polskich przepisów. Na początek sugeruję zbadać ustawę Prawo budowlane z roku 94 z późniejszymi zmianami. No i cóż, zacznijmy od artykułu 5, podpunkt 1. I tam mamy napisane: obiekt budowlany jako całość oraz jego poszczególne części wraz ze związanymi z nim urządzeniami budowlanymi należy, biorąc pod uwagę przewidywany okres użytkowania, projektować i budować w sposób określony w przepisach, w tym techniczno-budowlanych oraz zgodnie z zasadami wiedzy technicznej. I tutaj kluczowe jest to, że jest napisane, że korzystamy z zasad wiedzy technicznej, ponieważ obecne zasady wiedzy technicznej opierają się na normach, na doświadczeniu, na empirycznym sprawdzaniu rozwiązań i w wielu normach, w tym popularnym arkuszu PNHD 60364 dotyczącym ochrony przed porażeniem prądem elektrycznym, wyłączniki różnicowoprądowe są bezpośrednio przywoływane jako urządzenia niezbędne w instalacji elektrycznej. Ale to nie wszystko. Artykuł numer 62, podpunkt 2 ustawy o prawie budowlanym nakłada na właściciela bądź zarządcę obowiązek okresowej kontroli instalacji elektrycznej w zakresie sprawności połączeń, osprzętu, zabezpieczeń i środków ochrony od porażeń, oporności izolacji przewodów, uziemień instalacji i aparatów. No i tutaj wymóg sprawdzania środków ochrony od porażeń nie bezpośrednio, ale pośrednio wskazuje nam na tym, że te wyłączniki są wymagane, ponieważ wyłącznik różnicowoprądowy pełni dwie role w instalacji, o czym wspomniałem już wcześniej. Rolę automatycznego wyłączenia zasilania samoczynne wyłączenie zasilania SWZ oraz rolę ochrony uzupełniającej w instalacji. Teraz tak, idźmy dalej, sprawdźmy sobie rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny podlegać budynki oraz ich usytuowania. Więc to rozporządzenie z roku 2002 wprowadza w rozdziale 8 trzy podpunkty, które wskazują korzystanie z wyłączników. To jest tak, paragraf 180, punkt 2. Wprowadza wymóg zapewnienia ochrony przed porażeniem prądem elektrycznym oraz powstaniem pożaru. To nie mówi nam bezpośrednio o wyłącznikach różnicowoprądowych, ale wskazuje nam to, że one mogą tam być, ponieważ pełnią rolę ochrony przed tymi zjawiskami, czyli porażeniem i powstaniem pożaru. Następnie w rozporządzeniu w sprawie warunków technicznych, paragraf 183 punkt 1, podpunkt 2, mamy tak, że ten podpunkt wprowadza wymóg prowadzenia po stronie odbiorników oddzielnego przewodu neutralnego i ochronnego. To oddzielny przewód ochronny i neutralny to jest tutaj wprowadzenie do prowadzenia instalacji w systemie TNCS, a de facto ten konkretny fragment mówi o tej części TNS, gdzie mamy 5 przewodów w instalacji, 4 przewody robocze, ostatni ochronny PE. No to taka instalacja jest wymagana właśnie do stosowania wyłączników różnicowo-prądowych i w tym samym paragrafie 183, podpunkt 3 mamy zapis: urządzenia ochronne różnicowo-prądowe uzupełniające podstawową ochronę przeciwporażeniową i ochronę przed powstaniem pożaru, powodujące w warunkach uszkodzenia samoczynne wyłączenie zasilania. I tutaj wprost mamy powiedziane, że budynki powinny posiadać takie urządzenia, które pełnią właśnie rolę ochrony przed porażeniem, przed powstaniem pożaru, no i w warunkach uszkodzenia samoczynne wyłączenie zasilania. Co prawda nie jest powiedziane, ile tych wyłączników ma być, jakiego typu mają być te wyłączniki oraz jakiej czułości, ale tutaj rolą projektanta jest właśnie korzystanie z zasad wiedzy technicznej, korzystanie z norm arkuszowych, no i właśnie przywołana wcześniej norma PNHD 60364 wyraźnie wskazuje, jakie wyłączniki, jakie typy i gdzie stosujemy, więc tutaj projektant decyduje, jakie aparaty i ile, ale prawo budowlane i rozporządzenie w sprawie warunków technicznych wyraźnie mówią, że te wyłączniki mają być stosowane. Oczywiście, uwaga, jeśli posiadamy obiekt, który jest w instalacji w układzie TNC na przykład, no to tam stosowanie wyłącznika różnicowoprądowego jest niemożliwe, jeśli nie zrobimy przejścia z tego układu TNC na układ TNCS i po stronie TNS tego nie będziemy realizować. I pamiętajmy, jeśli budynek powstał przed wejściem w życie przepisów, to dopóki nie będzie modernizowany, tylko remontowany, mają do niego zastosowanie przepisy w momencie, kiedy powstał. Gdy budynek był w tym momencie remontowany i nie przywracamy stanu poprzedniego, tylko go modernizujemy, no to już musimy robić to wedle obowiązujących obecnie przepisów i wtedy wyłączniki różnicowoprądowe muszą być. Pamiętajmy o tym.
Omówmy teraz budowę wyłącznika różnicowoprądowego. Zacznijmy od oznakowania aparatu. Widzimy tutaj aparat o nazwie PF6-40 na 4003 produkcji firmy Eaton. Co widzimy od frontu, idąc od góry? Tutaj mamy śruby zacisków ponumerowane kolejno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dodatkowo NN. To nam mówi o tym, jakie przewody gdzie podłączamy. Od lewej przewody robocze fazowe, 1, 2, 3, a na końcu przewód neutralny. Co więcej widzimy? Widzimy logo producenta, oznaczenie napięcia pracy, tu 230 fazowe łamane na 400 międzyfazowe. To, z jakim napięciem pracujemy, zależy od układu sieci oraz sposobu podłączenia też aparatu. Tak jak już wspomniałem, mamy nazwę produktu i nadrukowane konkretne parametry. Mamy parametr INC wynoszący 6000 A, oznacza to umowną zdolność wyłączenia aparatu, oczywiście po dobezpieczeniu. Przypominam, że wyłącznik różnicowoprądowy nie chroni przed prądem zwarciowym i nie działa na niego. Następnie mamy parametr I delta N równe 0,03 A, czyli 30 mili. Czułość tego wyłącznika 30 mili, taka typowa, najczęściej spotykana. Kolejny parametr to jest IN, prąd znamionowy roboczy wynoszący 40 A. Ta nazwa też jest zaszyta tutaj w nazwie. Czyli wiemy, że ten wyłącznik ma prąd roboczy 40 A, czułość jego to 30 mili, wytrzymałość umowna 6 kA, no i jest to napięcie pracy 230-400. Co tutaj więcej widzimy? Widzimy taki symbol sinusoidy. Oznacza to, jest to oznaczenie, jakiego typu jest to wyłącznik różnicowoprądowy. Sama sinusoida oznacza, że jest to wyłącznik typu AC, taki najzwyklejszy. Gdyby tu była jeszcze dodatkowo ramka pulsująca bądź dwie wyprostowane linie, moglibyśmy wnioskować, że jest to wyłącznik typu A bądź typu B, natomiast ten tutaj to jest najzwyklejszy typu AC. Na koniec mamy oznaczenie śnieżynki minus 25, oznacza to, do jakiej najniższej temperatury ten aparat może pracować. Tutaj jest to minus 25 stopni. Co tutaj więcej mamy? Mamy przycisk test. Naciskamy go i w tym momencie sprawdzamy, czy aparat funkcjonuje, czy obwód testowy powoduje zadziałanie aparatu. Mamy tutaj dźwignię, która jest sprzężona mechanicznie z optycznym informatorem, wskaźnikiem pozycji. Dodatkowo opisówka. Do góry aparat załączony, czerwone oznaczenie. Do dołu dźwignia, aparat wyłączony, zielona Zielony tutaj pasek, zielona dźwignia. Co więcej, u dołu mamy dalsze znakowanie zacisków 2, 4, 6, 8 i oznaczenie N przewodu neutralnego. NK jest z prawej strony, ponieważ obwód testowy też jest z prawej strony tego wyłącznika, dlatego tak producent oznaczył. Ponadto norma wyraźnie wskazuje, że bieguny muszą być oznakowane. Patrząc z boku na aparat, mamy tutaj nalepkę, która tutaj mamy symbol elektryczny wyłącznika różnicowoprądowego, miejsce, gdzie został wyprodukowany, norma, z jaką jest zgodny, czyli norma 61008, czyli jest to zwykły wyłącznik różnicowoprądowy bez wbudowanego członu nadprądowego. Jeśli spojrzymy sobie od góry na zaciski, no to widzimy zaciski szynowe pod szynę widełkową oraz zaciski windowe pod przewody zwykłe. Od razu jak spojrzymy sobie pod kątem, to widzimy, że zaciski są karbowane, posiadają karby. Karby zwiększają powierzchnię przylegania przewodu i to pomaga, zapobiega wypadnięciu przewodu podczas przepływu prądu zwarciowego. Te siły elektrodynamiczne są bardzo wysokie, mogą spowodować wypadnięcie przewodu. W związku z tym te karby utrudniają to. Nie chcę powiedzieć uniemożliwiają, ale utrudniają. Gdy spojrzymy na koniec od tyłu, widzimy tutaj zatrzask i mocowanie, sposób mocowania wyłącznika na szynę DIN. Omówmy teraz budowę oraz zasadę działania wyłącznika różnicowo-prądowego. Na potrzeby omówienia zdjąłem pokrywę górną. Jeśli chodzi o wyłączniki różnicowo-prądowe, to ze względu na producenta czy typ aparatu zawsze możemy wyróżnić cztery elementy. Pierwszy i najważniejszy to jest przekładnik prądowy, który tutaj widzimy, który tutaj wskazuję. Następnie przekaźnik elektromagnetyczny, który tutaj jest. Jego tutaj nie widać, bo mechanizm go od góry przykrywa, natomiast on się tutaj znajduje. Następnie mamy mechanizm wyłączający aparat. No i oczywiście tutaj związany z przyciskiem test, układ testowy sprawdzania aparatu. Tutaj widzimy rezystor ograniczający, może go w ten sposób pokażę. Mamy tutaj rezystor ograniczający prąd tego wyłącznika. Więc tak pokrótce od środka wygląda wyłącznik. Teraz tak, w jaki sposób on funkcjonuje? <clears throat> Sercem wyłącznika jest przekładnik prądowy z rdzeniem toroidalnym. On mierzy sumę chwilową wartości prądów w każdym przewodzie roboczym, czyli tutaj przewód roboczy pierwszy, drugi, trzeci fazowe i przewód neutralny, który przypominam też jest przewodem roboczym.
W związku z tym suma prądu płynącego w tym biegunie, w tym biegunie, w tym i w tym powinna być równa zeru. W związku z tym też strumień magnetyczny indukowany tutaj na uzwojeniu przekładnika również powinien wynosić 0. Gdy suma nie równa się zeru, no to w tym momencie oznacza to przepływ prądu różnicowego do ziemi bądź do przewodu ochronnego P. Zresztą od tej nazwy właśnie, tej różnicy, pochodzi nazwa wyłącznika. Co dalej się dzieje? W rdzeniu przekładnika prądowego powstaje strumień różnicowy, no a dzięki temu w uzwojeniu, tutaj widocznym, w uzwojeniu indukuje się siła elektromotoryczna SEM. Jest ona oczywiście wprost proporcjonalna do wartości prądu różnicowego upływowego, czyli im większy, tym wyższa nam się zaindukuje siła. Teraz tak, powinniśmy przejść sobie do drugiego członu, gdzie od tego przekładnika tutaj widać idą przewody do naszego przekaźnika wyzwalającego z magnesem trwałym. On to właśnie jest zasilany tą siłą elektromotoryczną SEM, pochodzącą z tego przekładnika prądowego. Ten przekaźnik jest ruchomą zworą z magnesem trwałym, zwanym też przekaźnikiem spolaryzowanym. Możemy się spotkać z taką nazwą. I co dalej tam się dzieje? No, tam opadnięcie zwory uruchamia zamek i otwiera styki robocze tutaj wyłącznika. Przy zamkniętym wyłączniku no, zwora jest trzymana przez pole magnetyczne tego magnesu trwałego. Natomiast gdy dochodzi do przepływu prądu różnicowego, no to powstaje pole magnetyczne, które zakłóca pole magnetyczne tego magnesu trwałego. No i powoduje opadnięcie zwory i tak naprawdę wyłączenie wyłącznika. Kolejnym elementem, który idziemy dalej, no to jest oczywiście mechanizm przełączający. No to jest układ stykowy wyłącznika mechanizmowego z zamkiem połączony tutaj. Po otrzymaniu sygnału z przekaźnika wyłącznik zostaje natychmiast wyłączony. Przypominam, że zawsze załączane są pierwsze trzy tory fazowe, a na końcu, przepraszam, pierwszy załączany jest tor neutralny, a potem przewody fazowe. I przy wyłączeniu aparatu one są pierwsze wyłączane, a jako ostatni jest wyłączany tor N. Ostatni element no to jest właśnie powiązany z przyciskiem testowym. Tutaj widać, że jak dotykam przycisk testowy, no to ta blaszka tutaj dochodzi. Obwód testowy służy sprawdzeniu poprawności działania całego układu. Ten rezystor ograniczający, poprzez niego jest obwód przepuszczany. On powoduje powstanie, odłożenie się na nim prądu upływowego określonej wartości, tak by sprawdzić, czy aparat zadziała. Więc naciśnięcie przycisku test powinno spowodować zadziałanie aparatu. Natomiast gdyby on nie zadziałał, no to w myśl przepisów i normy produktowej zawsze mówimy, że aparat jest niesprawny. Jeśli nie działa obwód testowy, no to Mówimy, że aparat jest niesprawny. Pamiętajmy też o tym, że należy regularnie testować. Oczywiście nikt tego nie lubi robić, ponieważ zawsze w domach wyzerują nam się zegary, nikt nie chce tego ustawiać i zawsze mam jakąś wymówkę. Natomiast warto raz na miesiąc, bądź w przypadku produktów Eatona raz na pół roku, jest to wymagane, nacisnąć przycisk test, sprawdzić, czy ten obwód działa. Aby lepiej pokazać zasadę działania wyłącznika różnicowoprądowego, zdecydowałem się też dodatkowo zrobić tutaj wyjaśnienie na podstawie rysunku, który pokazuje trzy przypadki rażenia prądem człowieka przy wyłączniku różnicowoprądowym o czułości 30 mili. No i na podstawie tych przykładów omówię, kiedy aparat działa, kiedy nie zadziała. Na wstępie też powinienem zaznaczyć, że zgodnie z prawem Kirchhoffa prąd płynie tam, mówiąc kolokwialnie, gdzie jest mu łatwiej, gdzie jest ta niska rezystancja, gdzie ona jest wysoka, tam odłoży się mniejsza wartość tego prądu. Jest to kluczowa konstatacja do omawiania tego przykładu. Rozpocznijmy od przykładu A. Mamy ludzika, który łapie za przewód roboczy. Tutaj na schemacie widzimy, że łapie za przewód fazowy. Prąd płynie przez rękę, ciało, nogę do ziemi. Jeśli rezystancja RST jest odpowiednio niska, no to w tym momencie mamy przepływ ręka-noga, który oczywiście jest niebezpieczny. Natomiast w tym przypadku, jeśli wartość tego prądu będzie wynosiła co najmniej 15 mA, czyli połowę zakresu zadziałania wyłącznika różnicowoprądowego, on zadziała. Jeśli wartość ta będzie niższa niż 15 mA, aparat nie zadziała. Natomiast pamiętajmy, że ta wartość nie jest niebezpieczna dla życia ludzkiego i będzie możliwość oderwania ręki od miejsca, które dotknęliśmy, gdzie przepływa w tym momencie prąd rażeniowy. W drugim przypadku nasz ludzik niestety złapał obiema rękoma oba przewody robocze. W tym momencie przewód fazowy oraz przewód neutralny. No i pytanie, co tutaj się dzieje? Mamy przepływ prądu rażeniowego ręka-ręka, więc bardzo niebezpieczny, przepływający przez serce oraz płuca. Teraz tak, z racji tego, że ludzik w tym momencie łapie za oba przewody robocze, to taka sytuacja dla wyłącznika różnicowoprądowego niestety jest poprawna. Mianowicie obwód jest zamknięty między L a N, nie ma upływu, nie ma prądu różnicowego de facto, ten prąd nie wypływa poza obwód, w związku z tym jest to sytuacja bardzo, ale to bardzo niebezpieczna.
Jedyna tutaj nadzieja w tym, że ta rezystancja jest odpowiednio niższa od rezystancji impedancji ciała ludzkiego i ten prąd, część tego prądu popłynie poprzez nogę do ziemi, tak? I ta wartość będzie wynosiła około co najmniej 15 mili, tak by ten wyłącznik różnicowoprądowy zadziałał, bo jeśli ta rezystancja byłaby wysoka, no to w tym momencie mamy na pewno gwarantowany przepływ ręka-ręka. Jeśli będzie on w wartości wysokiej, no to jest wysokie ryzyko trwałego kalectwa bądź śmierci. Przypadek trzeci C. Podobnie jak tutaj mamy niestety ludzik dotyka obu przewodów roboczych LN, ale stoi na podłodze izolowanej o wysokiej wartości rezystancji, to już jest podana w megaomach. No i tutaj niestety wiemy, że nie będzie tego przepływu do ziemi, ponieważ jest to izolowana podłoga, bądź ludzik ma izolowane obuwie. No i w tym momencie to jest najgorszy przypadek, który no, może prowadzić do zgonu bądź trwałego kalectwa. To nam mówi o tym, żeby nigdy, ale to nigdy, jeśli nie jesteśmy pewni, czy dany element metalowy jest pod napięciem, by nie dotykać obiema rękoma, tudzież dotykać tylko zewnętrzną częścią dłoni, tak by ewentualny skurcz wynikający z przepływu prądu zacisnął nam dłoń, ale nie na obudowie, a do wewnątrz tej ręki. To też nam mówi o tym, te zasady BHP, dlaczego pomiary wykonuje się w dwie osoby. Podczas prac serwisowych, remontowych czy pomiarowych jest zwiększone ryzyko rażenia prądem. W związku z tym partner, osoba, która z nami jest, zawsze może odpowiednio zareagować, zanim dojdzie do nieodwracalnych skutków uszczerbku na zdrowiu bądź śmierci. Także mam nadzieję, że te trzy przypadki pokazują wyraźnie, kiedy aparat różnicowoprądowy zadziała, kiedy nie, w jaki sposób elementarne zasady BHP zachować oraz pamiętajmy też o tym, że te przykłady wydatnie pokazują, że nie zawsze wyłącznik różnicowoprądowy jest w stanie nas ochronić. Wiele też zależy od prawidłowego użytkowania instalacji, od zachowania zdrowego rozsądku oraz prawidłowych innych działających środków ochrony, takich jak, nie wiem, izolacja podstawowa czy samoczynne wyłączenie zasilania, tak zwane SWZ. Słuchajcie, to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że moje wyjaśnienia były jasne i klarowne. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Jeśli było ok, no to dajcie też łapkę w górę. Jak widać, wyłączniki różnicowoprądowe, pomimo tego, że są w każdej instalacji, nie są takim znowu prostym urządzeniem. Jest tam sporo elementów i wiele się dzieje podczas wyłączania. No ale mam nadzieję, że to było dla Was klarowne. Także dzięki za oglądanie i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!